Siła! Świtał dwa tysiące piętnaście. Szybciej! Woo! Synu wchodzę! Wylewam pod namatę, wylewam słone łzy. Robię to na sto procent, ładuję prosto w ryj. Mocny styl, nieważny ring, ulica, klatka. To dla mnie skurwysynu, dziś ludzie będą klaskać. Raz, dwa, raz, dwa, robię wdech, wydech. Kiedy idę do walki, piszczą wszystkie cizie. One lubią zwycięzców, ja dziś nim będę. Mój przeciwnik runie jak wieżę World Trade Center. Moja baby trzyma kciuki za mnie, wie co jest do zgarnięcia i wie, że wszystko zgarnę. Rób swoje, przeciwników nie lekceważ. Pięści łamią szczęki, piszczele łamią drzewa. Zawsze na sto procent, nie ma opcji przebacz. Jak wchodzę do walki, krzyczę Ave Cezar. Idę na śmierć i życie, na życie i śmierć. Będę walczył, dopóki serce pompuje krew. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą. Droga na sam szczyt prowadzi przez piekło, więc walcz, walcz. Minuty biegną, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą. Twoją ksywę dziś krzyczy cały sektor, więc walcz, walcz, kim jesteś zwycięzcą. Kiedy upadnę, podniosę się, będę walczył, walczył, póki serce pompuje krew. Kiedy upadnę, wstanę, proste, czasem trzeba upaść nisko, żeby zrobić jakiś postęp. Nieważne jakim kosztem, znów wchodzę do gry. Tym, którzy źle życzyli, szybko zamykam pysk. Mam w oczach błysk, w sercu jara się ogień. Kiedy słyszę gong, na pełnej kurwie wchodzę. Game over, mocno przygryzam szczękę i nie wiem jak ty, ja lubię poczuć to mocne pierdolnięcie. Lewy, prawy, prosty, pod ciosem wchodzę, łapię cię i rzucam cię na ziemię, pięściami bombarduję łeb, kontroluję cię, kocham parter, dopinam trójkąta, sędzia przerywa walkę. Zróbcie hałas dla wszystkich, którzy lubią się napierdalać. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą. Droga na sam szczyt prowadzi przez piekło, więc walcz, walcz. Minuty biegną, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą. Twoją ksywę dziś krzyczy cały sektor, więc walcz, walcz, kim jesteś zwycięzcą. Codziennie, człowieku, walczymy o lepszy byt, o lepsze życie. Codziennie upadamy i wstajemy na swoim ringu. Pamiętaj, jeśli jest ciężko, znaczy, że idziesz w dobrym kierunku. Zawsze dawaj z siebie sto procent, nigdy się nie poddawaj.
Bóg dał ci talent, nie zmarnuj na ulicy go. Masz w sobie wiarę i power, witamy w Bushido. Od stójki przez parter, po techniki kończące walkę. Masz swoją szansę, zamykamy klatkę. Po pierwsze z sercem, po drugie z głową, bo to nie mięśnie cię czynią najlepszym bezwarunkowo. Po trzecie trening, czwarte technika, bo co masz siły, kiedy siada ci kondycha. Piąte to zapał, byleby nie słomiany, jak ci trener mówi burz ściany, to się nie burz, burz ściany. Po szóste w chuj wiary musisz mieć, by być najlepszym. Bushido B C Fight Club, pieprzony majstersztyk. Siódme, jak już ogarnąłeś sześć poprzednich, walczysz dla klubu, więc pod klubem nie bądź nieśmiertelny. Bądź zasadą wierny, a szybko poznasz ósme. Masz umieć walczyć, a nie pod baletem ci potłuc się. Dziewięć, nikt nie będzie tu oszczędzał ciebie. Masz się lać pod krew, ma to puchnąć, jedziesz. Dziesięć, i teraz dopiero siła ma znaczenie. Wyprowadzasz cios, kończący przedstawienie. Bóg dał ci talent, nie zmarnuj na ulicy go. Masz w sobie wiarę i power, witamy w Bushido. Od stójki przez parter, po techniki kończące walkę. Masz swoją szansę, zamykamy klatkę. Bóg dał ci talent, nie zmarnuj na ulicy go. Masz w sobie wiarę i power, witamy w Bushido. Od stójki przez parter, po techniki kończące walkę. Masz swoją szansę, zamykamy klatkę. Większość uważa, że to sekcja niepotrzebna. Prawda jest całkiem odmienna, bo tu się budują charaktery. Tu uczymy się tego, czego życie nauczyłoby nas. I tak tu chwytamy za stery, a każdy z nas wierzy, że w stanie jest przeżyć swe życie, dosięgając gwiazd. Tylko walcz, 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 walcz całym sobą. Jak upadasz, wstań, każdy z nas jest sercem z tobą. W razie porażki nie łam się i nie martw się bilansem. Udowodnisz przy następnej walce, kto tu jest samcem alfa trenuj. Nie mów, że masz dość, to nieprawda. Never back down, jesteś w stanie unieść to na barkach. Wiara, pasja to nasz czas, też jestem z tego miasta. Ten track to dla ciebie motywacja. Stuno i Bushido Fight Club, Bartoszyce już niebawem z tytułami na szczycie. Tak to widzę. Bóg dał ci talent, nie zmarnuj na ulicy go. Masz w sobie wiarę i power, witamy w Bushido. Od stójki przez parter, po techniki kończące walkę. Masz swoją szansę, zamykamy klatkę.
Ale jedno już wiesz. Świat to nie tylko słońce i tęcza, to obrzydliwe miejsce. Choćbyś był bardzo twardy, świat rzuci cię na kolana i nie da ci wstać. Nikt ci tak nie dokopie jak samo życie. Wali mocno. Ale chodzi o to, ile zdołasz znieść i żyć dalej.
Obrałem odpowiedni kurs bez pomocy nawigacji. Dawno straciłem luz, w chuju mam jak na to patrzy. Życie obrócili w gruz, niektórzy koledzy z branży, oni chcieli mieć ten luz. Wpychali nosy w zaspy, bo jeśli chcesz być fajny, to musisz być jak reszta. Pić wódę na skrzynki i wciągać w kilometrach. Widzę tych zjedzonych typów w każdym mieście na backstage'ach. Byli jak Rysiek z klanu, pewności dodała im chemia. Ja na trzeźwo łapię taką fazę, że myślisz, że ćpałem. I jeśli masz tak samo, to masz u mnie drzwi otwarte. Gości, co bujają w chmurach, sprowadzam na parter, bo umysł mam czysty i nie jestem narkofanem.
Miłuję hip-hop, rap moim fachem. Zawsze odmawiam gówna, lamusy mają zgachę i nie pierdol mi, że ćpałeś i że była niezła jazda. Masz trzy dychy na karku, a gadasz jak bydło w gimnazjach.
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic. Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie. Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic. Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.
Znałem tych typów, zanim poznał ich mikrofon. Niestety znam ich dzisiaj, wkurwia mnie jak się wożą. Wymienili mózgi na kranówkę sodową. Zamiast Intercity mają do hajsu pociąg. Masz drzwi otwarte, jak nie odbija ci palma. Chcesz się wywyższać, to wypierdalaj na Harvard. W stosunku do ludzi nie kumam pojęcia gwiazda. Jeśli myślisz tak o sobie, to już jest zjebana jazda. Nie ma szacunku dla obcych, brakuje dla swoich. Kurwo, wiesz, że to wiem i wyczuwam, że się boisz. Wielki prawdziwku, nie znasz na osiedlu boisk, a w rapie pierdolisz o ładowaniu naboi. Nawet jak jesteś zdrowy, to gadasz kurwa przez nos. Mówisz ile kopert zajebałeś przez nos. Ktoś cię wyczuje i poznasz, czym jest przemoc. Lepiej być sobą niż pozowanym mordercą. Tej.
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic. Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie. Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic. Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. He doesn't His name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tok's picking it up. Let's go.
Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach. And now it all unfolds through the skill of an artist.
This is twenty percent skill, eighty percent beer, be a hundred percent clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving him guest spots and stocks through the roof. I heard he fucking with S dot.
This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name.
They call him Ryu, he's sick and he's spitting fire, and Mike got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with Top, but a fucking nihilist porcupine. He's a prick, he's a cock, the type women wanna be within rappers hope he gets shot. Eight years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with you notice taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat.
Top. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He often gets a comment on his name. People keep asking him, was it given that birth or does it stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give a hundred percent.
Forget Mike, nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous, without even trying. How do they do it? This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. Yeah, Fort Minor, M. Shinoda, Styles of Beyond, Ryu, Talk Beer, Machine Shop.
Can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn?
Open your hearts for me, look what I got for you. You in the presence of greatness, I make it hot for you. Pass the rock to me, block it, I run with it. Here for the game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in the league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, plated, locking and closing the door. Brick wall in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose. Show the face of what compare to mine. You wanna walk? Motherfucker, I ain't hard to find. I holler back, nigga.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you
I move when my heart say move. Fierce like a lion, got nothing to prove. Stubborn as a hot damn mule. God in my corner, nigga can't lose. Try and take me out my hot damn shoes. See how quick I jump up and get you bitches the blues. They gon' see you on the hot damn news. And I ain't leaving nothing, linking me to the crime. Not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh, my screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, cause I will not lose.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn.